To są poważne bzdury, to prawda wychodzi na wierzch. Rozgryzamy dramy i wbijamy w nie nóż i widelec. Z Reddita dramy oceniamy śmiało, naprawiamy świat. Choćby mało, to nadal.
Dzień dobry bardzo, witamy w następnym odcinku Poważnych Bzdur. Ze mną jest Asia i Marysia z podcastu Ej Stara i będziemy gadać o kasie.
O pieniądzach, o pożyczkach i o związkach.
Tak. Cudownie.
<clears throat> E, Zaczynam. Czy jestem dupkiem za to, że chcę, aby moja dziewczyna spłaciła pożyczkę? Cześć wszystkim, potrzebuję...
Moją na samochód.
<laughs> Zależy na jaki procent.
<laughs>
Potrzebuję trochę wglądu w sytuację z moją dziewczyną, z którą jestem od sześciu lat i pożyczką, która nie została spłacona. Kontekst. Mamy dobrą relację, ale ostatnio zmagamy się z jednym lub dwoma problemami. Zauważyliśmy również, że nasze wartości finansowe są nieco różne.
Szczęśliwi ludzie, jeden lub dwa problemy tylko w życiu, no.
Co nie?
Hmm?
Tak trzeba żyć.
No.
Ona jest znacznie bardziej hojna w wydawaniu pieniędzy na prezenty, a pieniądze...
Hojna. Czyli trwoni kasę.
No. <laughs> Tak, no, tak, tak ładnie napisane, co nie?
Rozrzutna się mówi!
Hojna.
Tak ładnie napisane, że no.
Lekki eufemizm. A pieniądze w jej rodzinie krążą znacznie więcej niż w mojej. Ogólnie rzecz biorąc, ma jednak trudności z oszczędzaniem. Ja jestem wręcz, wręcz przeciwnie, jestem bardziej oszczędny, podobnie jak moja rodzina. I udało mi się zaoszczędzić wystarczającą ilość pieniędzy, aby spróbować kupić mój pierwszy dom. Spróbować! Ale to też jest w sumie dużo pieniędzy, zwłaszcza teraz. <clears throat> Pod względem dochodów również jesteśmy na nieco różnych poziomach. Zarabiam około dwa, dwa i pół raza więcej niż ona. Jeśli chodzi o problem z pożyczką, pożyczyłem jej około dziesięć tysięcy złotych, nieco ponad rok temu, aby pomóc jej kupić samochód, który bardzo chciała. Ona również miała trudności finansowe i nie mogła sobie pozwolić na ten samochód bez tej pożyczki.
Czy tam jest napisane, ile oni razem są?
sześć lat.
Sporo.
No to, no, ciekawa pożyczka po sześciu latach bycia razem. No, no.
Przechodząc do teraźniejszości, ma dobrą pracę od ośmiu miesięcy, jednak wydaje mi się, że nie ma zamiaru spłacić pożyczki. Kiedy początkowo pożyczyłam jej pieniądze, byłem bardzo jasny, że to jest pożyczka i chciałbym, aby kwota została spłacona w późniejszym terminie. Na co ona entuzjastycznie się zgodziła. Po trzech latach randkowania i planowania przyszłości razem miałem w niej ogromne zaufanie. Po poruszeniu tego tematu ostatnio powiedziała, że została zaskoczona. Myśli, że skoro planujemy przyszłość razem i nasze pieniądze będą w końcu połączone, nie powinna mi tego zwracać. To naprawdę skłoniło mnie do zastanowienia się nad różnymi wartościami finansowymi, które mamy. Staram się zrozumieć, czy jestem dupkiem, prosząc ją o spłatę pierwotnej kwoty, którą jej pożyczyłam rok temu. Dodatkowe informacje. E, samochód jest na moje nazwisko, co stanowi moje zabezpieczenie. Powiedziałam jej, że gdy mi spłaci, samochód zostanie przetransferowany na jej nazwisko.
Każda opinia jest mile widziana.
Ja
Yy...
Od początku jej nie ufał.
uważam, ja
<laughs>
<laughs>
uważam, że oni po prostu nie powinni być razem chyba.
No i jeszcze jest podsumowanie. Dziewczyna nie spłaciła pożyczki w wysokości dziesięć tysięcy złotych po nieco ponad roku i nie wykazuje zamiaru jej spłaty. Czy jestem dupkiem?
Ja w ogóle nie rozumiem, po co ona pchała się w samochód, jeżeli miała trudną sytuację finansową.
Może nie miała samochodu.
No ale skoro jakby...
Przepraszam.
Ludzie potrzebują samochód do życia.
No dobra, no dobra, no dobra, potrzebuję samochód do życia, ale skoro on zarabia tam dwa, dwa i pół raza więcej, więc pewnie też ma samochód, no to...
Mógł jej kupić.
Ale nie, mo- nie mogła na przykład wziąć i pożyczyć sobie od niego samochód?
<laughs> No ale może potrzebują dwa.
Nie wiem, w sensie dla mnie...
A może on nie ma.
W sensie dla, ja nie rozumiem kwestii ładowania się w czegoś, jeżeli mnie na coś nie stać, po prostu. Logicznie. Nie stać mnie na coś, to nie kupuję sobie czegoś. W sensie ja wiem, że są czasem takie, wiecie, sytuacje, że muszę coś zrobić, no ale...
Znaczy, ja na przykład tak ze swojego doświadczenia mam, że mój partner, zdarzało mi się, że mi pożyczał hajs na jakiś kurs czy coś w momencie, w którym ja na to nie miałam. I ja, wiedząc, że to jest pożyczka, to oddawałam. Tylko że u nas to zawsze było takie, a nie oddawaj mi, a ja, a weź pieniążki. Wiecie, o co chodzi. To było takie, mm, tak jak to <laughs> zazwyczaj wygląda. Natomiast jakby jeżeli ja mam jasno po...
Jakbyś nie oddała, to byłabyś na Reddicie.
<laughs> Byłabym na Reddicie. <laughs> e, natomiast, znaczy ja też jakby...
<laughs> Ale jeszcze myślę, że może być różnica w kwocie.
Znaczy no, oczywiście różnica w kwocie, ale jakby sama, chodzi mi bardziej o ten fragment, w którym on mówi, że było jasno powiedziane na samym początku, że to jest pożyczka.
Mhm.
No dokładnie.
No, no tak, z jednej strony tak, ale w ogóle to może nie musiało być, no oni są razem sześć lat, on zarabia dwa i pół raza więcej. To naprawdę nie mógł jej dać tych dziesięć tysięcy na samochód i powiedzieć, że to jest pożyczka, ale tylko dlatego, że jakby na przykład się rozstali po dwóch miesiącach od tego czasu, no to żeby on miał jakiś ten, ale jak już są wciąż razem przez ileś lat,
Ale... Ale nie wiadomo, y, kiedy on zaczął zarabiać te dwa, dwa i pół raza więcej, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, y, jeżeli on się tam, bo to chyba było po trzech latach, z tego co tam kojarzę, zapytał się w ogóle, jak, jak, jak w ogóle stoi ta sytuacja i
Mhm. Po roku zapytał się yy, o te pieniądze, <clears throat> ale po trzech latach znajomości kupił to auto.
okej,
a są sześć,
Są sześć.
okej, a są sześć.
czyli dwa jeszcze się prosił o zwrot.
Okej, dokładnie. No.
Nie no, rok się prosił. Czekajcie.
No nie, trzy lata.
Po nieco ponad roku i nie wykazuje zamiaru spłaty. Dziewczyna nie spłaciła pożyczki w wysokości dziesięć tysięcy złotych po nieco ponad roku i nie wykazuje...
Aha, no dobra, no to rok temu, no.
Tak, tak, tak. Czyli on jej po prostu dwa lata nie było auta i nie było tematu. <clears throat>
Znaczy, no nie wiem, no moim zdaniem jak jest się sześć lat razem, to trochę są rzeczy wspólne.
No tak, myślę, że tutaj już by było bardziej no, zasadne robienie czegoś w stylu a oddam ci, a nie chcę.
Nie wiem, ja wiesz.
<laughs>
Ale wiecie, y, też y, ja uważam, że inaczej by wyglądała sytuacja, jakby ona po prostu mu powiedziała, że no spoko, wiesz co, oddam ci, ale kiedyś. <laughs> Jakby w sensie wykazała jakąkolwiek chęć, a ona od razu tej chęci nie, wyka- nie wykazała na starcie, tylko powiedziała, że a no myślałam, że to będzie wspólne.
Mhm.
No ale właśnie, no jeżeli...
Zwłaszcza, że on powiedział, że to jest pożyczka.
No, no ale jeżeli są razem...
Natomiast auto jest dla niego.
Ale jeżeli są razem i już mają być do końca życia, to co te dziesięć tysięcy znaczy?
Ludzie.
No, no ja zgadzam się.
<clears throat>
Znaczy ja spodziewam się, że to nie było auto za dziesięć tysięcy, tylko ona też może trochę dopłaciła do tego.
A, a samochód jest całkowicie na niego, więc, więc jeżeli ona na przykład zapłaciła nawet jedną trzecią, to mogli wziąć wspólnotę, w sensie wspólne, na nich oboje
A samochód jest na niego też, ale... No ale to...
Mhm.
zapisać to auto.
Nie, nie wiem, ja generalnie nie pożyczam pieniędzy, które będę miał problem, jak ktoś mi nie odda.
A on nie wiedział, że będzie miał problem. <laughs>
Nie, nie, nie. W sensie ja nie pożyczam tak dużych pieniędzy, żebym, jeżeli ktoś mi nie odda, bo dla mnie przyjaźnie są ważniejsze niż pieniądze, więc jeżeli komuś bym pożyczył kwotę, której jak on by nie oddał, to bym się na niego obraził, to bym nie pożyczał tej kwoty.
Mhm. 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 Mhm.
Ale, ale z drugiej strony ja też rozumiem, że wiesz, że na przykład chcesz, żeby ta twoja... Ja na przykład, powiedzmy, że ja jestem na jego miejscu, to jakby moja dziewczyna chciała sobie kupić samochód za pięć tysięcy, to bym powiedział, hej, dołożę ci dziesięć, żebyś miała lepszy, żeby nie było problemu, żeby się nie psuł czy coś takiego i wiem, że ciebie nie stać.
Mhm.
I mógłbym powiedzieć, że to jest pożyczka, no bo też nie wiedziałbym, jak to jest w relacji i tak dalej. Ale naprawdę bym o to nie, nie wiem, no nie.
Nie wiem, nie, ja tak czytając...
Mi się wydaje, że go nie rozwścieczyło to, że wiecie, że ona mu nie oddawała tych pieniędzy, tylko bardziej rozwścieczyło go to, że ona jakby nie wykazała takiej chęci podczas
Mhm.
No ale ona ma trochę rację, że kurde, no mamy mieć wszystko wspólne, a teraz będziemy się liczyć o dziesięć, o jakąś tam kasę.
tego, gdy ten, gdy zapytał.
No to albo, albo jesteśmy małżeństwem i mamy rzeczy wspólne, albo jesteśmy chłopakiem i dziewczyną i, i się
No tak, tylko że jeżeli...
Mhm.
rozliczamy.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony, jeżeli on też pisze o tym, że ona jest dość hojna <laughs> i że pieniądze krążą w jej rodzinie, no to wydaje mi się, że może też tutaj on jakby trochę bije do tego.
<laughs>
Że on się po prostu, że on się trochę po prostu boi, że jeżeli okej, on się zgodzi na to, że auto będzie wspólne i nie musi tego, nie musi tego oddawać, yy, i potem reszta tych pieniędzy też zacznie być wspólna, to ona zacznie to rozpierdzielać.
Czyli chcę, czyli chcę,
Mi się wydaje, że on się boi na przyszłość też trochę.
czyli chcesz powiedzieć, czyli chcesz powiedzieć, że fajnie jest w związku uczenie kogoś w taki sposób, żeby...
Właśnie, on ją chce tak jakby nauczyć, nie?
No właśnie, ale to nie, czy to jest dobrze?
Oszczędzania. Nie, no pewnie nie, to rodzice nas powinni. <laughs>
<laughs>
Wiecie, tego to się uczy troszkę wcześniej niż partner nie jest nauczycielem, nauczyciel...
No ale wiesz, uczyć można wszystko, no można komuś z lodówki wyciągać jedzenie, żeby ktoś mniej jadł.
Nie, no nie, to jest ogólnie mega słabe, ale nie wiem, mi się wydaje, że w ogóle to jest taki typ osoby, bo tak czytając to, on tutaj mówi dużo o zaufaniu.
<laughs> Więc wiesz, no...
Czyli dla niego jakby to jest kwestia zaufania.
Że to jest słowo, które zostało powiedziane i tak ma być.
Tak. Powiedziane i tak ma być amen.
I to była pożyczka, więc oddaj.
Mhm. Może to jest po prostu taki typ człowieka.
Więc zbieraj, naucz się oszczędzać, zbierz i oddaj.
Tak, że on po prostu... Mhm. Ja to tak odbieram, w sensie yy, Wiadomo, ja też jestem jakby, tak jak wy mówicie, że jednak w związku i tak się dzielimy i tak będziemy razem, więc co ma dziesięć tysięcy w stosunku do całego naszego życia, <laughs> prawda? Natomiast z drugiej strony coś, to jest po prostu taki typ człowieka, że jak się mu coś powie, to tak ma być i tyle.
No może tak być.
To biedna ta dziewczyna.
<laughs> Ale z drugiej strony on też wtedy będzie słowny.
<laughs> Znaczy,
Wiecie, może to też działa dwie słowa.
Zawsze na plus.
no w sumie tak.
<laughs>
No i też ona się na to zgodziła. To nie jest tak, że to ona się na to, tylko też nie wiadomo, czy miała wybór się nie zgodzić.
No właśnie.
Czy mogła nie mieć
Znaczy...
Znaczy, z drugiej strony...
samochodu. Ja rozumiem, że samochód... Ty nie możesz o tym rozmawiać, o samochodzie.
Cicho!
Cicho! <laughs>
No właśnie ja mogę najbardziej, wiecie, bo przez to, że ja nie jestem uprzywilejowana do jazdy samochodem i muszę korzystać z komunikacji miejskiej, to znaczy, że się da.
To znaczy, że się da. To znaczy, to ja jeszcze...
Znaczy pytanie, gdzie ona mieszka?
No właśnie w U S A myślę, że ciężej jest bez samochodu, czy nawet w Australii jest dużo ciężej bez samochodu.
No tak, no.
Ale tak, no.
W sensie, kurczę, no nie wiem.
No trudna taka sytuacja, bo z jednej strony, tak jak mówimy, było powiedziane wcześniej, yy, ustalone wcześniej, natomiast no pozmieniała się to w trakcie, prawda?
Mm.
Już są ze sobą tyle lat.
No ale...
Yy, no niby ona od ośmiu miesięcy ma lepszą pracę.
Znaczy osiem miesięcy to też nie jest jakoś tak wybitnie długo.
No ale dokładnie, przecież ile miała...
Jeżeli miała wcześniej jakąś beznadziejną pracę, no to też...
Mhm.
Znaczy ona pewnie i tak wydaje wszystko, co zarabia.
Ale wiecie,
<laughs>
Jest
co mi...
Więc to, więc wiesz, jest hojna.
hojna, jest hojna.
Wiecie, co mi najbardziej przeszkadza w tym wszystkim?
No.
Że to auto jest na niego. Przepraszam, ale...
<laughs> No ale to jest jego zabezpieczenie.
<laughs> Ale... No to mógł wziąć na nią i na niego.
No nie, bo to zależy, ile ona zapłaciła za to.
No bo ona wtedy nie może go sprzedać, on wtedy nie może go sprzedać bez zgody drugiej osoby. Proszę bardzo, jest deal. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jak on tak bardzo chce pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No, no nie wiem, no ja generalnie miałem taką sytuację w moim związku, że ja kupiłem oba samochody i drugim jeździła moja dziewczyna i to właściwie był trochę jej samochód.
Mhm.
Tak naprawdę jak żeśmy się rozstali, no to zosta- została, zostawiła sobie ten samochód.
Mhm.
Więc, więc nawet, że to ja kupiłem, no ale byliśmy razem też siedem lat, no to podobna, podobna sytuacja.
Czy to jest twoja historia? <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie. <laughs> Tak, dlatego tak bardzo bronię.
Tak, dokładnie.
No.
Nie, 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 nie.
O Boże.
Więc, więc kurde, no mówię, no jak jesteś kurde sześć lat z kimś, to naprawdę po-, powinniśmy się tak... Znaczy, mnie wkurza w tej historii to, że przez taką głupią rzecz robi się kłótnia i robi się słaba, w ogóle słaba relacja, bo ten, ale, ale ja spodziewam się, tak jak on napisał na początku, że ona jest hojna, ja spodziewam się, że mu bardzo przeszkadza to, że ona jest hojna.
Mhm.
Mi się też tak wydaje. Plus,
Mhm.
I...
jeżeli e, tam było wspomniane to, że w jej rodzinie krążą pieniądze, to znaczy, że ona najprawdopodobniej nie wyniosła z domu, ale też sama się nie nauczyła tego, żeby... Nie mówię tutaj być oszczędna, ale no też pytanie, co on rozumie przez słowo hojna.
No,
Czy ona rozpierdziela całą swoją wypłatę i na przykład się u niego zapożycza?
no ale...
Bo też tak może być. No i to wtedy
Może tak być.
No, ale...
już, e, wiecie, no nie jest dobre, bo możesz zarabiać dużo, ale możesz i tak za wszystko wydać.
Mhm.
Ale rozumiesz, że jest różnica między Oddaj mi te pieniądze, bo dużo zarabiasz, a hej, słuchaj, wiem, jaka jest sytuacja, porozmawiajmy, jak moglibyśmy zrobić jakieś spłaty, jakieś coś, żeby to,
No właśnie.
Rozłożyć na raty.
żeby to,
A może, a może tak było?
Mamy
No nie
może tak, no.
jeszcze aktualizację, mogę ją
wiadomo. O, dawaj.
Uuu, uuu.
przeczytać. Dziękuję wszystkim za opinię, nie mogę odpowiedzieć na wszystko. Oto kilka kluczowych informacji, które pominąłem. Samochód kosztował tylko dziesięć tysięcy,
A, czyli nie dała nic.
Okej.
zapłaciłem za niego w całości.
Dobra.
Dobra.
Niezależnie od tego, jak potoczy się nasza relacja, nigdy nie pozwoliłbym jej...
To czekaj, czekaj, czekaj. To nie ma problemu z tym, że to jest na niego, jeżeli zapłacił całość.
Tak, ale...
No. No, no, no.
Czekaj, czekaj. <clears throat> E, Lola. Niezależnie od tego, jak potoczy się nasza relacja, nigdy nie pozwałbym jej o pieniądze. Ona nie pochodzi z biednej rodziny, wręcz przeciwnie, jest dość zamożna. Okej.
Okej.
Muszę być bardzo jasny, nie chodzi o pieniądze, chodzi o zasadę.
O, czyli...
Obietnica, która została złożona, umowa, jej słowo. Te drobne rzeczy mają dla mnie znaczenie, nie pieniądze, szczególnie gdy myślę o takich rzeczach jak małżeństwo. Jak zasugerowali ludzie, nasza niezgodność finansowa to oczywisty czerwony flag, który albo trzeba zaakceptować, albo pozostać razem i znaleźć na to sposób, albo zakończyć związek. Przemyślę to przez następne kilka dni. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za jakiekolwiek opinie. No i teraz widzicie, to jest chyba po prostu taki zafiksowany gość, że on musi mieć tak, jak było powiedziane i tyle.
Ale...
Hmm.
No ale uważacie, że warto niszczyć sobie związek, dlatego że ktoś coś tak powiedział i nie ma to znaczenia?
Nie. Nie, ja w ogóle tak nie uważam, bo tak jak <laughs> mówię, yy, moja relacja w ogóle wygląda inaczej, dlatego no dla mnie to jest dziwne. Jeśli chodzi w ogóle o hajs, to dla mnie to jest mega dziwne.
Moja, moja relacja wygląda inaczej, bo to ja więcej zarabiam.
<laughs> Chciałabym. <laughs>
<laughs> No.
Natomiast, yy, no tak jakby, nie wiem, ja też jakoś tak jestem zafiksowana na dane słowo, powiem Wam szczerze. Ja też mam coś takiego, że jak ja komuś coś obiecam, to jak srały, ja muszę to zrobić.
Choćby skały srały. To samo.
I mi jest mega głupio i ja na przykład zrobiłabym inaczej na miejscu tej dziewczyny. Ja bym nie założyła z góry, że będąc w relacji, kontynuując relację i myśląc o małżeństwie, ja nie oddam tych pieniędzy, tylko ja bym powiedziała coś na zasadzie, słuchaj, jak rozwiązujemy tą sprawę, bo nie wiem, yy, umówiliśmy się, że ci to spłacę. No nie wiem, tylko że ona nie chce. No ale ja na, nie, na pewno bym to spłaciła, jakbym obiecała.
Ja mam dokładnie takie same podejście.
Ty byś powiedziała, ja sobie biorę dziesięć tysięcy. <laughs>
To masz auto? <laughs> Sprzedałam, proszę. <laughs> Nie, ja na pewno bym to spłaciła, gdybym dała słowo.
Znaczy,
Natomiast z drugiej strony, gdybym była mężczyzną, który kobiecie kupił samochód, dobra, inaczej kobietą, która mężczyźnie kupiła samochód, w tej sytuacji jestem bardziej sobie w stanie siebie wyobrazić, albo i nie.
no, no.
E... <laughs> No to ja bym nie chciała za to hajsu. Jeśli to byłby mój mąż, to...
No właśnie, no, no, właśnie o tym też mówię, że ja też rozumiem, ja też lubię, znaczy no zazwyczaj dotrzymuję jakiegoś słowa, bo lubię, ale Ale no nie psułbym relacji za jakieś głupie pieniądze.
Mm. Mhm. Nie, nie, za rzeczy, prawda? To są rzeczy, to jest coś, co można wyklepać, rozwalić i...
No. Tylko mi się wydaje, że on po prostu, może nie chodzi o danie jej nauczki, tylko po prostu chciał ją nauczyć, że jak coś się pożycza, to się oddaje i żeby ona potrafiła wreszcie ten...
Mm,
Ale to nie w taki sposób się załatwia.
ja myślę, że to będzie coś na zasadzie, że ona kiedykolwiek znowu nie dotrzyma słowa i będzie mówił, a pamiętasz, jak mi nie oddałeś samochód? Ja jestem pewna, że tak będzie. Że to jest ten typ człowieka, który sobie tak, wiecie, wkręci, tak miało być, ale nie było i problem.
To ja, ja już bym oddał chyba, żeby tego nie słuchać.
Czyli to jest kobieta w męskim ciele, mówiąc w skrócie.
No.
<laughs>
<laughs> Ojej!
<laughs> Uuu.
Uuu.
No, <laughs> pamiętliwy. Nie no, kurczę, no ale no.
Ciężka sytuacja, no bo tak jakby no są te dwie strony, emocjonalna i racjonalna.
Ale on jest bardzo racjonalny w tym.
On jest bardzo, on jest trochę jak robot, nie?
No, trochę tak, bez emocji.
Mhm.
Psychopata czy autyzm?
A właśnie, to jest, też się nad tym zastanawiałam, nie?
<laughs>
Bo, no bo raczej ludzie są, tak mi się wydaje, tacy luźni, nie? Jeśli chodzi o, o jak jesteś w kimś zakochany, to co to, to?
Są sześć lat, już nie są zakochani.
Są.
Są. <laughs>
Kochają się, tak.
Wow. Wszystko dobrze.
<laughs> Tutaj nawet potwierdziły nam ledy, że kochają się dalej.
<laughs> Dobrze, no.
Dokładnie.
<laughs>
On ją kocha. Kochajmy się jak ten, a rozliczajmy się jak Żydzi, tak?
Tak, kochajmy się jak bracia, szanujmy
No, mniej więcej.
Tak.
się, nie liczmy się.
Liczmy się jak Żydzi, no.
Mhm.
Możliwe.
Ja myślę, że w tym związku ta zasada, przynajmniej z jego strony, jest obecna.
A myślisz, że przetrwa ten związek?
Tak, mi się wydaje... Nie, ja myślę, że nie.
Nie.
W takiej, w takiej konfiguracji na
Nie.
Mimo że się kochają.
pewno nie. Miłość to nie wszystko i to nigdy na nic nie wystarcza, sorry, ale...
Znaczy, sam fakt, że w tej aktualizacji on powiedział, że on musi się teraz nad tym zastanowić.
<laughs>
To jeżeli on się już nad tym zastanawia, no to znaczy, że nie, to nie, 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 nie
To już to po prostu się zrobi większe i większe i większe.
Tak, ja, ja myślę, że to po prostu będzie takie tak, kość niezgody między nimi.
przetrwa.
No i chyba, że ona nagle pewnego dnia wstanie, powie, masz, oddaję ci pieniądze.
Ale może to i lepiej.
A on powie, super, fajnie i zapominamy, ale wątpię, żeby zapomnieli.
Nie, nie będzie tak.
Nie.
Tak nie
Wiesz, to, to
Tak nie.
będzie.
już jest na Reddicie, tego już nie zapomną.
Tak też nie. Ta, nie, nie, to nie chodzi, że nie to nie będzie tak, że ona odda te pieniądze, bo
Ona po prostu odda auto.
o, ja, ja mógłbym na jej miejscu po prostu rzucić mu te pieniądze w twarz i się rozstać.
<laughs>
<laughs> Tak, w taki sposób. Masz, tylko przepisz na mnie samochód.
Tak, yy, po włosku trochę, nie? Ma, masz to.
<laughs> Tak.
Odchodzę. <laughs> No cóż, no. Ale to kto jest dupkiem?
I szczerze to ja nie wiem.
Ona, jak się coś obiecuje i się nie robi, to jest się dupkiem.
A może wszyscy są dupkami troszkę? Takie pół dupki.
Ja myślę, że tak, że to jest prawy i lewy.
No.
<laughs>
Tak, prawda? <laughs>
<laughs> Dobrze, mam tylko dwie osoby.
O, <laughs> o Boże, tak.
Ćwierć dupie.
Tak. Dobrze.
Dobrze, no to to będą pół dupki, no.
<laughs> Dziękuję bardzo, to był następny odcinek Poważnych Bzdur, a ja zapraszam do subskrybowania, lajkowania i mojego podcastu i Ej Stara Podcast.
To są poważne bzdury, to prawda wychodzi na wierzch. Rozgryzamy dramy i wbijamy w nie nóż i widelec. Z Reddita dramy oceniamy śmiało, naprawiamy świat. Choćby mało, to nadal.